멋있다, 그지?
미진, 할 말이 있어.
뭔데?
오늘부터 일 일이다.
Bartek, Bartek, ja już zaplanowałam nasze rocznice.
No.
sto dni, dwieście dni, Pepero Day i coś jeszcze, White Day, no.
A, zapomniałaś. dwadzieścia dwa dni.
A.
No, tu, tu. Mijin, zrobimy sobie zdjęcia?
No dobra.
Dobra, chodź. No?
No couple
Mijin, wiesz, że jesteśmy już razem dwadzieścia dwa dni?
Co to?
No, dwadzieścia dwa dni, dwadzieścia dwie godziny, dwadzieścia dwie minuty i w sumie teraz dwadzieścia dwie sekundy.
No. No.
Dlatego przygotowałem dla nas to kukuryn. Mijin, jedziemy nad morze czy w góry?
Hmm, może.
Nad morze?
No.
Okej. Czekaj, czekaj. Ja to zrobię.
O, to dziękuję, jaki romantyczny. Bartek, ja muszę iść do łazienki.
No. Okej.
Dlatego proszę bardzo.
Dobra. A, umieraj szybko, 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 biegnij. Czemu nie biegniesz? Szybko, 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 szybko. Skacz. Mam gnojka. <laughs> Dobra. No, Halko.
No Halko, czemu nie odpisujesz?
Gram w grę, a co?
Znowu? Już.
No, jesteśmy na miejscu.
No.
No. Fajnie dzisiaj było.
No tak.
Okej.
Żegnamy.
Okay. Do zobaczenia jutro.
No. Dobra. Pa.
Pa.
Ale 라면 먹고 갈래?
Robisz maseczkę?
No, chcesz?
No, jasne.
No, dawaj.
Dobra, okej. Okay. Zobaczymy w lustrze, jak wyglądamy?
No dobra. Hmm. Dobrze?
Moje kochane Kluseczki, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Dokładnie. Dzisiaj pokazaliśmy Wam, jak wygląda typowa koreańska para, ale oczywiście była to parodia, trochę żart, więc nie bierzcie tego na serio.
Tak, to nie sto procent, nie wszyscy tak robią, dlatego po prostu żart to po prostu śmiesznie, tak.
Dokładnie.
No.
No. Jeżeli nie rozumiecie jakichś yy, różnic kulturowych, będą one opisane w komentarzu.
Tak, dlatego proszę czytać pod filmikiem.
Dokładnie. I jeżeli znacie jeszcze jakieś różnice, albo na przykład jesteście w związku z Koreanką, Koreańczykiem i macie jakieś swoje przemyślenia?
Albo może innym krajem też tak.
O, z innym krajem, tak, to piszcie też w komentarzach. Jesteśmy ciekawi.
No, dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa!
Pa!
I loving you, I loving you. 난 정말 네가 좋아.